Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie oblubieńca. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmorzone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć, idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż musimy trochę zrozumieć kontekst Ewangelii, w jaki był, dlaczego był właśnie napisane właśnie to opowiadanie, ta przypowieść. Wspólnoty chrześcijańskie, wspólnota ewangelisty Mateusza już dobrych dziesięć, kilkadziesiąt lat po zmartwychwstaniu Pana czekało na Jego przyjście. I w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich bardzo mocno, mocne było właśnie, właśnie to oczekiwanie na Pana. Tuż, tuż musi przyjść, jeszcze, jeszcze trochę. Tyle było prześladowań, zabijano chrześcijan, zabierano im domy. I wszyscy właśnie żyli taką nadzieją, że przyjdzie Pan, ale ten Pan nie nadchodził. Tak jak każdy z nas w swoim życiu dzisiaj oczekujemy Pana, który nadchodzi, oczekujemy końca czasów, by się wypełniło słowo Pana, by się wypełniło, by się wypełniła Jego obietnica, Jego królestwa. Oczekujemy, ale właśnie w tym oczekiwaniu naszego życia są różne momenty, są nieraz momenty zachwiania, momenty buntu, momenty pytań. Panie, skoro Ty jesteś Bogiem z nami, skoro Ty jesteś Bogiem, który czuwa, Dlaczego jest tyle niesprawiedliwości w świecie? Dlaczego mi jest tak ciężko? Dlaczego ciągle mam pod górkę zamiast tego, że inni, innym jest zawsze fajnie i innym jakoś się udaje w życiu? Dlaczego wojny? Dlaczego nieszczęścia? Dlaczego choroby? Dlaczego dzieci umierają? Dlaczego ludzie niewinni giną z rąk oprawców? Panie, gdzie Ty jesteś? Dlaczego nie przychodzisz? Dlaczego nie okazujesz swoją moc? Dlaczego nie przychodzi Twoje królestwo? I każdy z nas ma w sobie to zaśnięcie, czyli brak tego czuwania, zmęczenie się w czuwaniu, w poszukiwaniu słowa, w życiu słowem, w życiu z Bogiem, w życiu nadzieją, miłością, w życiu w wierze w to, że Bóg jest i nigdy nas nie opuszcza, że On naprawdę jest Panem z nami, ale też jest Panem nadchodzącym. On jest Panem historii. Mamy nieraz takie dni, miesiące, a może nawet niektórzy mają nawet lata. Otóż i panny rozsądne i nierozsądne wszyscy posnęły. Często gdzieś w świadectwach to się słyszy o takiej wierze rozpalonej, zapalonej, o wierze, która po prostu nie ma żadnych trudności, nie ma żadnych problemów, gdzie człowiek ma zawsze w sercu Boga i taką nadzieję i ma zawsze żywą wiarę i chęć do modlitwy. Często podchodzę z dystansem do takich świadectw. Może być, nie, nie wchodzę w serce człowieka i nie wiem, jak, jak u niego jest, ale patrząc na siebie, rozmawiając z innymi, też ludźmi wierzącymi, widzę, że mamy różne momenty i wiara czasami naprawdę jest trudna. I naprawdę są chwile, kiedy usypiasz, kiedy twoje serce usypia, kiedy twoja dusza usypia, kiedy się jest zmęczona właśnie tym oczekiwaniem, zmęczona na oczekiwaniem na obietnicę Pana. Starasz się, kochasz, ale jakoś nie widać tego oblubieńca, który przychodzi, by mnie wziął, by mnie objął, by poślubił, by się zajął mną. I otóż te pięć pann rozsądnych i tych nierozsądnych, mądrych i głupich, jaka jest między nimi różnica? Otóż te panny, nawet jeżeli spały, te rozsądne, miały ze sobą oliwę. Oliwa w tradycji Starego Testamentu jest zawsze symbolem namazania, przeznaczenia, poświęcenia jakiejś rzeczy, jakiegoś człowieka dla Boga. Też w oliwie możemy znaleźć symbolikę mocy Ducha Świętego, mocy Boga.
Więc myślę, że ta oliwa w dzisiejszej Ewangelii może znaczyć ten zapał tego Ducha Bożego, który jest w nas. To pragnienie szukanie Pana, to pragnienie bycia z Bogiem, pomimo tego, że mam tysiąc pytań, pomimo tego, że czasami mam wątpliwości, pomimo tego, że czasami nie mam chęci na modlitwę, pomimo tego, że nieraz mam po prostu suszę duchową, ale pomijając na ten sen, mam w sobie to pragnienie, mam, mam ten zapał, by szukać Boga, by być z Nim, by wgłębiać się w Jego Słowo, by Jego Słowo nosić w swoim sercu, rozpamiętywać, medytować. Tak jak w pieśni nad pieśniami napisano, ja śpię, ale moje serce czuwa. Właśnie chyba o to chodzi. Bo jeżeli nie będziemy karmić to nasze pragnienie, jeżeli nie będziemy pielęgnować ten zapał, ten ogień w poszukiwaniu Pana, w medytacji, w rozważaniu Jego Słowa, w chęciu życia Jego Słowem, to kiedy przyjdzie sen, kiedy przyjdzie trudność, zabraknie właśnie nam tej oliwy, tego pragnienia i to nam nie pozwoli, by spotkać Pana, bo tak się załamiemy, bo wejdziemy w ten sen, wejdziemy w tą trudność, wejdziemy w to cierpienie i ono nas tak pogrąży i zawładnie, że już nie będziemy mieli ani czasu, ani chęci, ani może nawet wzroku, by zobaczyć oblubieńca nadchodzącego. Te nieroztropne panie proszą, dajcie nam oliwy. Ale jak możesz dać to pragnienie komuś, jeśli sam to pragnienie nie podsycałeś, jeżeli nie karmiłeś tego pragnienia? Otóż, kochani, bywają różne dni i może w tych dniach też przeżywasz jakieś trudności, szczególnie w sferze duchowej, w sferze wiary. Pamiętaj, że to jest normalne, ale zawsze chciej szukać. Nigdy nie mów ni, nie, nigdy nie mów koniec. Miej w sobie tego Ducha Bożego i proś też o Ducha Świętego, by dałby ci pragnienie szukania Boga. Niech was wszystkich Pan błogosławi z Panem Bogiem.